Witam was w pierwszym odcinku serii Plants versus. Zombies. No, zakładamy usera. New user. Y, user, nie wiem. Nie wiem, nie jestem dobry z angielskiego, więc wybaczcie za moją głupotę. A więc teraz piszemy. Ja. Jakbyście się pytali, skąd wzięła się nazwa JoggoBella. Moja. Nawet nie pytajcie, bo ja sam nie wiem. To tak mi wpadło. Bu, totalna napieprzanka. O, tż, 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 tż. Też tak chcę. No to będzie późniejszy odcinek. To to jest proste, a później to będzie chyba jedna na godzinę. Na odcinek. Dobra. Zabiję ich, zabiję ich. Obiecuję wam. Zebrałem, bo jestem kozakiem. Podchodzę do tego nagrania drugi raz. Bo przedtem był fail i mi się fraps zlagował i nie wiedziałem, gdzie jest F dziewięć. Masakra, mówię wam. A no tak to jest, jak się ma klawiaturę. Chociaż nie, całkiem spoko. Dobra, żebym tylko nie wciskał F sześć. Co zmieniłem? No zobaczcie, jak to szybko idzie. I już ostatnie zombie. Nie, zostawcie jego głowę przynajmniej, żeby spadły. Jest! Give you additional sun. Ja, daję to całe głupie słoneczko? No chyba. Oj, masakra, masakra. O, tu jeszcze jest. <clears throat> Mm, ale fajnie.
Hmm. Postaram się jeszcze serię tak ciągnąć jak najdłużej, ale nie obiecuję niczego, nie, nie obiecuję, nie obiecuję, ostrzegam was. Jeszcze tu sunflower i jest dobrze. No, dawać mi. Co? No, dalej, no, come on. Dzięki, dzięki. Dzięki. Aha. Pozbieramy sobie tego gówniaka trochę. Jak będzie masowy atak zombies, to dopiero. A. No właśnie. O, proszę. Jeden. Kurde. No. Ale kwiatku daj, no to. No masz, postawię wam to tu. Nic, kutasy, nic, nic, nic. Jesteście taki sobie postawię wam tu kwiatkę. A, postawię wam tu shotguna, no i zła, no i zła. Zjechałem was jak psy, no i nic, kurde. I proszę, jaką armię wygrałem. No właśnie. A więc następna plansza, jej! Gdyby szli tą stroną, ja bym tutaj wprowadził kwiatki, a byłoby lepiej. Nasze typowe rozpoczęcie. Ale to mało daje. Masakra. Dobra. Jest. Yeah.
To już to będzie ostatnia plansza i będziemy chyba kończyć dzisiaj, no nie? Nie martwcie się, postaram następny odcinek się zaraz nagrać. Znaczy, postaram następny odcinek y, zaraz nagrać. Ale nie wrzucić oczywiście. Zresztą zależy. Może teraz wrzucę, a jutro nagram. Nie wiem. Ogólnie jeszcze lekcję muszę zrobić. Masakra. Zamęczył nas wszystkich. Kto tak uważa, łapka w górę. A kto tak nie, kto tak, a kto tak nie uważa, niech da suba. Albo nie, na odwrót. Kto tak uważa, niech da suba, kto tak nie uważa, niech da łapkę w górę. No, idzie nam na razie kozacko. Teraz trochę sobie pozbieramy. I znowu masowy atak. Wydawało mi się. O Jezu, znowu te pedały. No, jeszcze cztery. Raz. Dwa. Ktoś znowu pisze. Masakra. Trzy. I cztery. Okej. O, ja mam specjalną broń dla nich przygotowaną. Człowieku. No chodź, come on, come on, come on. No dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Bum. Haha. Motherfucker, nie macie ze mną szans. Ha, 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 bo ja jestem pro. I ktoś do mnie napisał na Skype. Dobra, pomijmy to fakt. Nie, zara. Położę tu kwiatka. <laughs> Wiem, że jeszcze dużo. Nie chce mi się tego odcinka skończyć. Dobra, to będzie koniec. A więc zobaczymy się w następnym odcinku. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i trzymajcie kciuki, żeby się nagrało.